Start i metę 20. biegu Powstania Warszawskiego wyznaczono przy Konwiktorskiej. Tu 66 lat temu stanęły powstańcze barykady broniące dostępu do Starówki. Na trasę przybyły tłumy warszawiaków. Były znicze, rekonstrukcje walk i barykad przygotowane przez grupę historyczną Zgrupowania Radosław. Do biegu stanęło ponad 4000 uczestników. Trasa liczyła 5 lub 10 kilometrów. Powstańcze patrole wskazywały drogę. Miodową, Krakowskim Przedmieściem, Karową i Wybrzeżem Gdańskim biegło również wielu zupełnie młodych ludzi. Bo ten bieg to pamięć, to symbol, to tradycja, to tworzona wspólnie z dopingującymi tłumami niepowtarzalna atmosfera. Koło dworca Warszawa-Gdańska trwają prace nad wiaduktem łączącym Żoliborz z centrum. Część betonowych podpór już jest gotowa, zbroi się następne. Znajdą się na nich trzy kładki nowego połączenia. Pierwsze łączniki stalowe już leżą, następne będą sukcesywnie montowane w ciągu miesiąca. Oczekiwana z niecierpliwością pierwsza kładka powinna być gotowa do końca października. Początki roweru sięgają XVIII wieku, choć niektórzy dopatrują się jego pierwowzorów w starożytnym Egipcie i Babilonii. Dziś ten pojazd starszy od samochodu zyskuje w europejskich stolicach coraz większą popularność. Warszawa postanowiła bardziej zaangażować się w promocję jazdy rowerem. Wyznaczono 20 miejsc, w których pojawią się stojaki w kształcie odwróconej litery U. Można do nich bezpiecznie i wygodnie przymocować stalowego rumaka. Na widok, na Żurawiej, na Smolnej stojaki już stoją. Bo rowerem nie tylko zdrowiej, ale także czasem znacznie szybciej. W Arkadach Kubickiego scena letnia zorganizowana przez Staromiejski Dom Kultury i Zamek Warszawski. W każdy wtorek lipca i sierpnia scena zaprasza dzieci na spektakle teatralne.
A ja nie chcę się myć, no i już. Idę do krainy, gdzie brudasy tylko żyją, oni nigdy się nie myją.
Uczestniczyliśmy w przedstawieniu o Brudasku Oberwasku w adaptacji i reżyserii Ryszarda Jakubisiaka.
Będzie płakał, będzie kichał.
Opowieść o higienie i zabawnych perypetiach Brudaska, który bardzo nie lubił się myć, przedstawili aktorzy teatru Złoty Dukat.
Przygotowane przez Mazowieckie Centrum Kultury i Sztuki i Urząd Miasta, przeniesione z Łazienek Chopiniana, trafiły na dziedziniec Uniwersytetu Warszawskiego. W piątek odbył się koncert Chopin Jazz. Jazzowe transkrypcje dzieł wielkiego kompozytora w wykonaniu połączonych tria Wojciecha Filipowskiego z kwartetem Prima Vista bardzo się podobały licznie zebranej publiczności.
www.um.warszawa.pl.